Jak powinnam zachować się w przypadku wypadku drogowego i czy zawsze powinnam udać się do lekarza, jeżeli byłam uczestnikiem wypadku? Powinna Pani przede wszystkim upewnić się, że Pani i Pani rodzina ma dobre ubezpieczenie drogowe. Jeżeli wypadek spowodowany jest z Pani winy, to może być Pani praktycznie pewna, że druga strona, która doznała obrażeń, będzie domagała się odszkodowania od Pani ubezpieczyciela. Ostrzegam zatem przed wykupywaniem najtańszych polis ubezpieczeniowych, tak zwanych dziesięć dwadzieścia dziesięć, gdyż przy poważniejszym wypadku nie pokryją one szkód i może wówczas odpowiadać Pani za resztę szkód swoim majątkiem osobistym. Warto również zawsze wykupić dodatkową opcję na pokrycie szkód spowodowanych przez nieubezpieczonego kierowcę. W razie wypadku przede wszystkim należy zadzwonić po pomoc pod numer dziewięćset jedenaście, jeżeli są ranni lub jest podejrzenie, że ktoś doznał obrażeń. Należy również usunąć pojazd z miejsca blokującego przejazd, jeżeli tylko jest to możliwe. Jeżeli jest to bezpieczne, przed usunięciem pojazdu powinna Pani zrobić telefonem zdjęcia pojazdów z miejsca zdarzenia dokumentujące położenie pojazdów w chwili wypadku. Jeżeli wypadek spowodowany był z winy drugiej strony, zalecam zawsze wezwanie policji w celu sporządzenia raportu policyjnego z miejsca zdarzenia. Po zabezpieczeniu pojazdu i w oczekiwaniu na przybycie policji należy zrobić zdjęcia szkód pojazdów i spisać informacje dotyczące osoby prowadzącej drugi pojazd. Większość tych informacji powinno być zawarte w raporcie policyjnym. Informacje te będą potrzebne Pani do zgłoszenia wypadku do firmy ubezpieczeniowej. Należy również zanotować imiona, nazwiska, adresy i numery telefonu wszystkich ewentualnych świadków wypadku, imię i nazwisko policjanta oraz adres placówki, dla której pracuje. Warto również naszkicować mapkę drogi, na której wydarzył się wypadek, z naniesieniem pozycji uczestników wypadku oraz ich kierunku jazdy. Zawsze warto udać się do lekarza pierwszego kontaktu, nawet jeśli początkowo nie odczuwa Pani bólu. Bardzo często obrażenia powypadkowe ujawniają się bowiem z opóźnieniem. Jeżeli lekarz stwierdzi, że doszło do obrażeń powypadkowych, to należy niezwłocznie rozpocząć leczenie lub rehabilitację zgodnie z zaleceniami lekarza. W razie jakiegokolwiek wypadku drogowego zawsze warto również skonsultować się niezwłocznie z adwokatem, który może Pani udzielić natychmiastowej porady na temat Pani praw i opcji. O wypadku należy również zawiadomić swoją firmę ubezpieczeniową. O odszkodowanie można ubiegać się w przypadku doznania szkód cielesnych lub materialnych. O ile szkody materialne, takie jak zniszczenia pojazdu, są widoczne od razu, to szkody cielesne czasem ujawniają się dopiero po jakimś czasie.
Przed konsultacją z adwokatem o wypadku należy rozmawiać tylko z policjantem i lekarzem. Ze stroną przeciwną należy tylko wymienić niezbędne informacje. W żadnym wypadku nie należy nikomu przyznawać się do winy, nawet jeżeli jesteście przekonani o swojej winie. Przed konsultacją z adwokatem nie doradzam również rozmawiać z ubezpieczycielem strony przeciwnej. Należy pamiętać, że firmy ubezpieczeniowe reprezentują ubezpieczyciela, a nie Was. I ich celem jest wypłacenie Wam jak najmniejszej sumy ewentualnego odszkodowania. Ten podcast ma charakter wyłącznie informacyjny i nie stanowi porady prawnej. W celu uzyskania porady prawnej należy skonsultować się z adwokatem. Mogą Państwo do mnie zadzwonić pod numer telefonu siedem dwa siedem pięć trzy osiem siedem jeden cztery jeden.